Pamiętajcie, kiedy się spieszycie albo chcecie <laughs> nagrać odcinek Koktajl T V, żeby zdążyć na kolejną środę, nigdy nie wstrząsajcie butelką Prosecco, wina musującego czy szampana, bo ja przed chwilką to zrobiłem i teraz mam problem z otwarciem butelki. Nie wiem, co tutaj za chwilę się wydarzy, ale czego nie robi się dla moich widzów. Będziemy delikatnie otwierać. Musiałem na szybko ją schłodzić, więc trochę się boję. Boję się. Niedawno malowałem ściany. Jest ciśnienie. Butelka Ality, czyli dobrego wina musującego, jest otwarta, czyli możemy zaczynać kolejny odcinek Koktajl T V. Cześć! Jest kolejna środa, godzina siedemnasta, czyli witam Was serdecznie w odcinku Koktajl T V. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz poznać tajniki sztuki barmańskiej, dowiedzieć się, jak w prosty sposób w domowych warunkach przygotować smaczne i proste, orzeźwiające, wytrawne, słodkie drinki i koktajle, to zasubskrybuj mój kanał, zostaw dzwoneczek, żeby nie przegapić każdego odcinka, a ja już dalej nie przedłużam i zaczynam kolejny odcinek, w którym poznacie proste i smaczne drinki z pomarańczą. Tego chcieliście? Tak jest, tego chcieliście. W poprzednim odcinku przygotowałem dla Was smaczne i proste drinki z włoskim wermutem, a dzisiaj również zabieram Was w podróż do słonecznej Italii i przygotujemy smaczne i proste drinki z pomarańczą. Prosto z Włoch. Włoska pomarańcza. Czy to nie brzmi świetnie? Ja już chwilkę wcześniej schłodziłem mój kieliszek do Prosecco. Nadmiar lodu wyrzucam. Do kieliszka dodam czterdzieści mililitrów świeżo wyciśniętego soku z pomarańczy. Sok z pomarańczy z odrobiną miąższu idealnie połączy się w moim dzisiejszym koktajlu, który Wam proponuję. A jest to oczywiście prosta, smaczna, orzeźwiająca mimoza, czyli połączenie soku z pomarańczy ze schłodzonym winem musującym marki Alita. Możecie użyć również szampana, prosecco lub wina musującego. Wybierzcie to, bo to jest jeden z moich ulubionych. Uzupełniam kieliszek. Skoro sok pomarańczowy i wino musujące mamy w środku, delikatnie sobie nasz koktajl o nazwie Mimoza zamieszajmy. Mimoza to jeden z klasycznych koktajli, który zna nie tylko każdy barman, ale też każdy miłośnik wina musującego. Więc smacznego! Delikatny, orzeźwiający, z nutą pomarańczy i jak fajnie te Kawałki pomarańczy przewijają się pomiędzy smakiem wina musującego. Spróbujcie tego w domu, a ja za chwilę przygotuję kolejny koktajl z pomarańczą, ale tym razem nie będzie już wina musującego, a będzie coś troszeczkę mocniejszego. Zapraszam. Nie oszukujmy się. Większość z nas czasem potrzebuje sobie przygotować drinka na szybko, chwila relaksu po pracy nie zaszkodzi. Nie chce nam się wtedy biegać do sklepu, szukać wyszukanych składników. Mimoza, czyli drink, który przed chwilką przygotowałem, był właśnie dla tych pań, bo nie oszukujmy się, połączenie soku z pomarańczy i wina musującego to iście damski koktajl. A teraz przygotuję coś naprawdę prostego, dwuskładnikowego dla mężczyzn, którzy lubią odrobinę mocnego alkoholu w połączeniu z sokiem z pomarańczy, bo wódkę i sok z pomarańczy znajdziemy w każdym domu. Szklankę uzupełniam lodem i przygotowujemy prostego, klasycznego screwdrivera, czyli po polsku śrubokręt. Do mojej szklanki z lodem dodam czterdzieści mililitrów dobrej jakości wódki. Ja używam wódki dzisiaj Stumbras Pure. Bardzo fajnie połączy się z pomarańczą. czterdzieści mililitrów. I całość uzupełniam sokiem z pomarańczy. Teraz mojego śrubokręta tylko sobie delikatnie zamieszam. Do tego rurka i do dekoracji dodam sobie gałązkę aromatycznej mięty. Bo dlaczego by, bo dlaczego by nie? Ja lubię zioła, w szczególności miętę, która dodatkowo zaromatyzuje mój koktajl. Nasz screwdriver jest gotowy. Czasem zastanawiacie się, dlaczego tak proste koktajle przygotowuję i na kanale YouTube, i na moim blogu w w w kropka koktajl kropka t v, gdzie serdecznie Was zapraszam. Wiecie dlaczego? Dlatego właśnie, że możecie je dzięki mnie odtworzyć we własnym domu i nie potrzebujecie wyszukanego sprzętu barmańskiego ani niezliczonej ilości składników. Połączenie wódki i soku pomarańczowego. Mega proste, mega orzeźwiające, nie czuć alkoholu. Zróbcie to. A jeżeli potrzebujecie coś jeszcze bardziej wyszukanego, to zapraszam na trzeci koktajl, który za chwilę przygotuję. W dzisiejszym odcinku miały być proste drinki z pomarańczą i takie właśnie chciałbym Wam dzisiaj przedstawić. Dlatego trzecim koktajlem, który dla Was przygotuję, będzie Madras, połączenie wódki, soku z pomarańczy i soku żurawinowego, który fajnie wpłynie na orzeźwienie w naszym drinku. Ale hola, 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 zaczekajcie. Umówmy się tak, jeżeli pod tym filmem pojawi się tysiąc łapek w górę, to przygotuję drugą część Troszeczkę bardziej skomplikowanych drinków z pomarańczą, które tym bardziej Was zaskoczą i które dzięki mojej pomocy również odtworzycie w domu. Więc druga część drinków z pomarańczą, kiedy pod tym filmem pojawi się tysiąc łapek w górę. Dlatego udostępniajcie, dawajcie łapki w górę, a może niebawem pojawią się kolejne przepisy. To jeszcze nie koniec, bo w dzisiejszym odcinku mam dla Was jeszcze dwa proste przepisy na drinki z pomarańczą. Teraz czas na madras. Do wysokiej szklanki dodaję lód. Następnie czterdzieści mililitrów czystej wódki. Do środka dodaję trzydzieści mililitrów soku z pomarańczy i resztę uzupełniam sokiem żurawinowym. Teraz całość sobie tylko delikatnie zamieszajmy. I została już tylko rurka do środka. Czyż to nie proste? Nieskomplikowany madras właśnie przygotowaliście ze mną we własnej kuchni. Smak jak najbardziej odzwierciedla to, co wcześniej powiedziałem. Orzeźwiający, prosty, nieskomplikowany i naprawdę fajne nuty wyczuwalne. Odrobina pomarańczy z odrobiną soku żurawinowego. Wódka praktycznie wcale nie wyczuwalna. Więc jeżeli nie lubicie czuć smaku alkoholu w drinkach, ten koktajl jest właśnie dla Was. I za chwilkę zapraszam Was na czwartą dzisiejszą i ostatnią propozycję. A czwartym przepisem zaskoczę tych wszystkich, którzy nie mają pod ręką świeżo wyciśniętego soku z pomarańczy i nie mają również soku pomarańczowego prosto z kartonu. W czwartym przepisie przygotuję dla Was kajpiroszkę ze świeżą pomarańczą z dodatkiem miodu, kruszonego lodu i czystej wódki. Prosto, smacznie, przyjemnie. Zaczynamy. Do niskiej szklanki dodaję cztery cząstki świeżej pomarańczy, odrobinę miodu. Idzie jesień, więc odrobinę więcej tego miodu dodajmy. Miód pomarańcza. To już brzmi świetnie. Teraz to sobie delikatnie ugnieciemy. Całość zasypuję kruszonym lodem.
Do środka dodam czterdzieści mililitrów czystej wódki, ale jeżeli lubicie eksplorować smaki, sprawdźcie, jak ten koktajl będzie smakował na przykład z ginem lub whisky, bo whisky w połączeniu z pomarańczą i miodem może smakować naprawdę wybornie. Teraz całość sobie energicznie zamieszamy. Dopełniam kruszonym lodem. Do tego rurka do, do środka. I żeby jeszcze bardziej wzmocnić nasze aromaty w dzisiejszym koktajlu, dodam twista z pomarańczy, którym dodatkowo zaromatyzuję mój koktajl, wyciskając olejki eteryczne, które są zawarte w skórce z pomarańczy. Prosta kajpiroszka z dodatkiem miodu, pomarańczy, czystej wódki. Ha! Pokochacie ten smak. A jeżeli te drinki Wam się spodobały, oczywiście zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie i wpadajcie w kolejną środę o siedemnastej. Ale spokojnie, do środy jeszcze mamy trochę czasu, więc w międzyczasie zaglądajcie na mojego bloga w w w kropka koktajl kropka t v, gdzie codziennie praktycznie pojawiają się nowe, smaczne przepisy, informacje i ciekawostki ze świata alkoholi. Salut! Do zobaczenia już za tydzień. Cześć!